To było możliwe wtedy, kiedy żeśmy tę Czajkę uratowali i zbudowali oczyszczalnię i odnowili zupełnie, zbudowali spalarnię, odnowili oczyszczalnię, ale mamy też czystą wodę w kranach. To już jest trzecia inwestycja, która oczyszcza wodę, nowy system ozonowania. Państwo pamiętają, byliśmy na Filtrach, byliśmy w Dzieliszewie, teraz tutaj jesteśmy. Co to oznacza? To oznacza, że coś, co jest przezroczyste, bo woda jest przezroczysta, w związku z tym nie widać, nie jest to jak most czy metro, który można się przejechać, ale bardzo ważna dla zdrowia. Czysta woda, już nie chlorowana, którą będzie można pić prosto z kranu w większym obszarze dzielnic niż do tej pory. To dotyczy Wawra, Pragi Południe, niektórych też nie dzielnic, ale też części lewobrzeżnej Warszawy, Śródmieścia czy Mokotowa. W związku z tym dzięki tej inwestycji mamy czystą wodę z kranu w całej Warszawie. To jest bardzo ważne, bo jak Państwo wiedzą, po pierwsze to się wiązało wtedy, że ludzie kupowali wodę w butelkach, musieli ją dźwigać, a teraz już można pobrać nie tylko bezpośrednio wypić wodę surową, ale również oczywiście tym bardziej do gotowania prosto z kranu. Druga rzecz, którą chciałam powiedzieć w związku z tym, że udało nam się to dzięki programowi z Unii Europejskiej, bo te wszystkie inwestycje, które są dobrze ponad kilka miliardów złotych od początku mojej kadencji, one zostały w istotny sposób finansowane przez Unię. To jest tak zwana czwarta faza. Kiedy ja przyszłam, trzeba było ratować trzecią fazę, bo ona była kompletnie zaniedbana i mało co pieniądze tam przepadły. Ale dzięki temu, żeśmy się bliżej z Komisją Europejską zaprzyjaźnili, w związku z tym uzyskaliśmy jeszcze czwartą fazę, czyli mogliśmy znacznie więcej zrobić niż wcześniej planowano. I ta czwarta faza to jest właśnie 40% finansowania z Unii Europejskiej, 60% z finansów spółki, również i kredytów, które spółka jako wiarygodny podmiot wzięła z sektora bankowego. Jednym słowem mamy czystą wodę, zdatną do picia, niechlorowaną i w tej chwili jak mamy dostępność do wody 98% powierzchni, zawsze się budują nowe, więc tej setki będzie trudno osiągnąć, bo są ciągle nowe osiedla budowane, które będą podłączane, a żeśmy zaczynali, kiedy nie było nawet 90% niespełna i myślę, że to jest bardzo dobre z punktu widzenia warszawiaków, którzy tu się mieszkają, mieszkali i którzy będą mieszkać.
Bardzo dziękuję. Pani prezes, bardzo.